Ksiądz Dominik Chmielewski, salezjanin i założyciel wspólnoty Wojownicy Maryi, w ostatnich tygodniach znalazł się w centrum głośnej sprawy. Duchowny znany z działalności rekolekcyjnej i licznych publikacji, został oskarżony o nadużycie relacji zaufania i wykorzystanie seksualne jednej z kobiet, które poznał podczas posługi. Sprawa wywołała szeroką dyskusję w kościele i mediach, a wobec księdza toczą się obecnie zarówno postępowania kościelne, jak i prokuratorskie. Według informacji z Gazety Wyborczej 30-letnia kobieta, która poznała księdza podczas rekolekcji w marcu 2024 roku, zgłosiła, że duchowny wykorzystał jej zaufanie i w wyniku nadużycia relacji zależności doszło, jak twierdzi, do kontaktów fizycznych. Jak mówi kobieta, zamiast zaprowadzić mnie do Jezusa, zaprowadził mnie do łóżka. I to on wykorzystał moje zaufanie. Pierwszy się do mnie odezwał, wybadał i rozkochał. Adwokat kobiety złożył zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, doprowadzenia do współżycia poprzez nadużycie stosunku zależności. Jakie działania podjęto? Ksiądz Chmielewski sam zgłosił sytuację przełożonym, jeszcze zanim zrobiła to kobieta. Zakon potwierdził, że relacja bez wątpienia naruszyła normy moralne oraz kanoniczne. Po czym wydał oświadczenie, że zachowanie było naganne, duchowny przyznał się, okazał skruchę i odbył pokutę uzgodnioną z przełożonymi. Zakon zapowiedział, że niektóre treści z publikacji Gazety Wyborczej nie znajdują potwierdzenia w materiale zgromadzonym w toku postępowania, a wręcz pozostają z nim w jaskrawej sprzeczności i może podjąć kroki prawne dla rzetelnego wyjaśnienia sprawy. Dodatkowo sprawa została przekazana do sądu biskupiego. To kolejny etap procedury kanonicznej. Prokuratura prowadzi śledztwo w sprawie nadużycia stosunku zależności w celach seksualnych. Zakon musi podjąć dalsze decyzje co do jego statusu i funkcji na podstawie wyników wewnętrznego postępowania i sądu biskupiego. Sprawa prokuratorska nadal jest w fazie śledztwa. Wynik tego postępowania, ewentualne postawienie zarzutów bądź jego umorzenie, może zaważyć na dalszym losie księdza Chmielewskiego.